Spośród licznych królestw barbarzyńskich, które powstały na gruzach Imperium Rzymskiego, najważniejszym i najbardziej trwałym okazało się Królestwo Franków. To oni jako pierwsi przyjęli chrzest, chrzest w obrządku rzymskokatolickim, a zatem uzyskali nie tylko uznanie papiestwa, ale także uznanie i szacunek tych ludów, które podbili, a więc ludności galo-rzymskiej. Właśnie Królestwu Franków, czy wręcz Imperium Franków, poświęcone będą dzisiejsze zajęcia. Gdy w roku siedemset sześćdziesiątym ósmym po Chrystusie umiera Pepin Krótki, jego królestwo dziedziczą jego dwaj synowie, Karol i Karolman. Nad państwem zawisła groźba znana z tego okresu z innych państw, ale przecież także z państwa merowińskiego, groźba rozbicia, podziału państwa i osłabienia jego znaczenia. Między braćmi panowało napięcie, powszechnie spodziewano się, że wybuchnie między nimi walka. Zanim jednak konflikt rozpoczął się na dobre, w roku siedemset siedemdziesiątym pierwszym, a więc zaledwie trzy lata po śmierci Pepina Krótkiego, w wieku lat dwudziestu zmarł Karolman. W tej sytuacji to Karol został jedynym władcą Franków. Od samego początku podejrzewano zresztą, że przyczynił się do śmierci brata, lecz wobec braku dowodów kwestia ta pozostanie na zawsze tajemnicą. Okres panowania Karola, któremu potomni ze względu na jego dokonania nadali przydomek Wielki, to w znacznej mierze okres wojen. Władca Franków ostatecznie pokonał Longobardów. Przypominam Państwu, na poprzednich zajęciach wspominaliśmy o wojnach, które z Longobardami toczył ojciec Karola Wielkiego, czyli Pepin Krótki, pierwszy król Franków z dynastii Karolingów. Oczywiście teraz nazwa dynastii Karolingów jest znacznie późniejsza niż czasy Pepina Krótkiego. Dzięki pokonaniu Longobardów Karol włączył do swojego imperium północną Italię oraz większość środkowej Italii z wyjątkiem państwa kościelnego. Przyjął wówczas tytuł króla Italii. Prowadził również zwycięską wojnę z Arabami na terenie dzisiejszej Hiszpanii, podczas której zdobył ziemię na północ od rzeki Ebro.
Śladem tych walk w kulturze europejskiej jest pieśń o Rolandzie, frankijskim rycerzu, który walczył z arabskimi oddziałami w Pirenejach. Karol Wielki kontynuował też ekspansję na obszary leżące na wschód od Renu. Rozbił Awarów, którzy w szóstym wieku byli najpotężniejszym ludem mieszkającym w Europie Środkowej. Frankowie toczyli również krwawe walki z germańskim ludem Sasów. Wkrótce i oni zostali podbici i zmuszeni do przyjęcia chrześcijaństwa. W ten sposób Karol Wielki stał się władcą zachodniej części Europy. Od Pirenejów aż po Łabę jego zwierzchność uznała też część Słowian zamieszkująca obszar pomiędzy Łabą a Odrą. Władca Franków postrzegał siebie jako zwierzchnika chrześcijańskiego Zachodu. Stąd w jego otoczeniu powstała myśl o odnowieniu Cesarstwa Rzymskiego. Planowano odbudować je w pierwotnej postaci, zatem zjednoczenie miało objąć zarówno Cesarstwo Zachodnie, jak i Wschodnie. Zamiar ten Karol chciał zrealizować przez małżeństwo z bizantyjską cesarzową Ireną. Sytuacja zmieniła się w Boże Narodzenie osiemsetnego roku, gdy papież Leon trzeci przeprowadził cesarską koronację Karola bez uprzednich konsultacji z Konstantynopolem. W efekcie plan odtworzenia zachodniego cesarstwa upadł. Została natomiast przywrócona władza cesarska na zachodzie Europy. Samo terytorium monarchii Karola również znacząco różniło się od obszaru Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Zasięg państwa Karola obejmował bowiem głównie obszary na północ od Alp. Idea cesarstwa Karola Wielkiego nawiązywała do Rzymu w czasach, kiedy był on już schrystianizowany. Doceniała też Franków jako obrońców chrześcijaństwa, chociażby przeciwko muzułmańskim Arabom, oraz jako tych, którzy je propagują, chociażby w walkach z barbarzyńskimi Sasami. Przypominam Państwu także istotny element, Frankowie jako pierwsi przyjęli chrzest w obrządku katolickim. Nie było to bez znaczenia w tej mitologii, nie było to bez znaczenia dla tego mitu założycielskiego. W ten oto sposób państwo Franków stało się głównym ośrodkiem wspólnoty chrześcijańskiej, tak zwanej Christianitas. Poza granicami tej wspólnoty pozostawali wyznawcy islamu i poganie. Bizancjum początkowo protestowało przeciwko odnowieniu cesarstwa na zachodzie, ale po pewnym czasie wschodni cesarze uznali nowy tytuł Karola. By sprawnie rządzić swoim rozległym imperium, Karol Wielki musiał zreformować administrację państwową.
Wszystkie swoje rozporządzenia zaczął wydawać na piśmie. Stąd powstały tak zwane kapitularze, czyli spisane zbiory przepisów prawnych. W hrabstwach, na które było podzielone państwo Franków, władzę reprezentowali wyznaczeni przez Karola hrabiowie. Na terenach przygranicznych, szczególnie narażonych na ataki wrogów, cesarz tworzył marchie, którymi zarządzali urzędnicy zwani margrabiami. Aby mogli samodzielnie odpierać ataki nieprzyjaciół, przyznano im większe uprawnienia niż te, które przysługiwały hrabiom. Sprawny kontakt z hrabiami i margrabiami, a także kontrolę nad ich działaniami zapewniali dworowi cesarskiemu specjalni wysłannicy pańscy. Szczególną rolę w rządzeniu odgrywali duchowni, którzy ze względu na wykształcenie pełnili wysokie stanowiska na dworze władcy, a także tworzyli administrację na prowincji. Władza nad rozległym państwem wymagała odpowiednio wykształconych urzędników. Brakowało ich, ponieważ przed stulecia następujące po upadku zachodniego Rzymu miasta podupadły, a wraz z miastami podupadła jakość edukacji. W tym czasie znajomość pisma uległa znacznemu ograniczeniu i nauka czytania i pisania stała się nie czymś powszechnym, jak była w późnej starożytności, ale czymś w gruncie rzeczy elitarnym. We wczesnym średniowieczu, czyli w tak zwanych ciemnych wiekach, nauczanie było prowadzone tylko w klasztorach, w których mnisi przechowywali i przepisywali księgi. Gromadzono w nich także dzieła autorów antycznych. Edukacja klasztorna nie wystarczała jednak do wykształcania osób przydatnych administracji monarchią. Często ze szkolnictwem niewielką styczność miał nawet kler parafialny, nie znający wręcz zbyt dobrze łaciny, a zatem, szanowni państwo, nie było czymś zaskakującym, że taki prowincjonalny ksiądz, że taki prowincjonalny proboszcz nie potrafi najzwyczajniej w świecie ze zrozumieniem przeczytać Pisma Świętego. Czasami nie potrafił nawet korzystać ze mszali. W tej sytuacji Karol Wielki i jego doradcy byli zmuszeni na nowo zorganizować nauczanie w pierwszej kolejności właśnie duchowieństwa. Aby wdrożyć ten skądinąd ambitny plan, odwołano się wtedy do mnichów z Brytanii i Irlandii, gdzie przetrwała znajomość klasycznej łaciny. Głównym twórcą nowego systemu kształcenia był mnich brytyjski Alcuin, któremu władca powierzył kierowanie szkołą pałacową w Akwizgranie. Alcuin, opracowując podstawy edukacji, wykorzystywał znaną od schyłku starożytności koncepcję siedmiu sztuk wyzwolonych.
Nauczano wówczas między innymi łaciny, czyli języka niezbędnego do poznania każdej dziedziny nauki, matematyki, astronomii, muzyki, no i rzecz jasna teologii. Kształtowano także umiejętność jasnego wyrażania się i wnioskowania, a zatem retoryki i logiki. W taki sposób nauczano nie tylko w Akwizgranie. Na wzór szkoły pałacowej przy klasztorach i kościołach katedralnych tworzono nowe placówki edukacyjne. Sprzyjało temu odnowienie życia klasztornego w duchu benedyktyńskim przez innego współpracownika Karola Wielkiego, Benedykta z Anianu. Zaczęto dbać o poprawność nauczanej łaciny i sięgano przy tym do starożytnych autorów rzymskich. Również samo pismo podczas ciemnych wieków uległo zmianom i wymagało ponownego uporządkowania. Uczeni mnisi w służbie Karola Wielkiego stworzyli więc nowy rodzaj pisma, charakteryzujący się prostotą i czytelnością. Otrzymało ono nazwę minuskuły karolińskiej i stało się podstawą dla dalszego rozwoju średniowiecznej kaligrafii. Przyjrzyjmy się na chwilę tej sprawie. We wczesnym średniowieczu uległy zerwaniu więzy pomiędzy pojedynczymi ośrodkami kultury, rozrzuconymi po całej Europie Zachodniej. Ukształtowały się wówczas pisma insularne, wyspowe, czyli takie, które były używane tylko w konkretnym ośrodku i jego okolicach. Dla osób mieszkających gdzie indziej pozostawały one po prostu nieczytelne. Minuskuła, o której wspominałem wcześniej, opracowana przez uczonych ze szkoły pałacowej Akwizgranie, stanowiła tutaj rewolucyjną zmianę. Było to pismo, którego litery mieszczą się w schemacie czteroliniowym. Trzonki liter zapisowano między liniami środkowymi, a ich laseczki dochodziły do górnej i dolnej. Jest to schemat znany współcześnie z zeszytów w trzy linie do języka polskiego, na których większość z Państwa ćwiczyła, będąc w młodszych klasach szkoły podstawowej. Gdy u progu czasów nowożytnych minuskuła karolińska została odnaleziona przez ówczesnych artystów i uczonych, zrobiła na nich duże wrażenie. Po pewnej modyfikacji wdrożyli ją do powszechnego użytku w okresie Odrodzenia. W tej formie stosowana jest do dzisiaj. Wszystkie te zmiany, o których wspominałem przed chwilą, dały początek renesansowi karolińskiemu. Właśnie wówczas po raz pierwszy w kulturze europejskiej świadomie przywrócono czy powrócono do dorobku starożytnych uczonych, filozofów, naukowców. Znaczenie odrodzenia karolińskiego było ogromne, ponieważ stworzyło ono podstawy ideowe średniowiecznej Europy.
Należała do nich łacina jako uniwersalny język liturgii i nauki, system szkolnictwa oraz nowe wzorce architektury, które zaczęły z czasem obowiązywać w całej zachodniej części kontynentu. Przede wszystkim ukształtował jednak ogólny obraz świata chrześcijańskiego. Świata, na którego czele z jednej strony stał cesarz, z drugiej strony zaś stał papież. Ta dychotomia władzy, ta, ten spór wpisany w logikę tego świata, spór pomiędzy cesarstwem a papiestwem, będzie w istocie rzeczy pewnym kołem napędowym dziejów na najbliższe setki lat. To tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. I na koniec ciekawostka. Słowo oznaczające władcę brzmi bardzo podobnie do siebie w wielu językach, szczególnie w językach słowiańskich. Po polsku to król, po czesku krala, po rusku korol. To przeniosło się później wprost do współczesnych języków sukcesyjnych staroruskiego, czyli chociażby do języka rosyjskiego. Skąd to podobieństwo, szanowni państwo? Otóż chociaż wpływy polityczne państwa Karola Wielkiego sięgały teoretycznie rzecz ujmując do Łaby, no to przecież ich oddziaływanie miało miejsce także daleko poza granicami imperium, daleko na wschód, na ziemiach zamieszkałych w sposób zwarty wówczas już przez Słowian, przez różne ludy słowiańskie. Wielkość tego imperium, potęga Karola Wielkiego musiała robić niesamowite wrażenie, bo to właśnie od jego imienia, od imienia Karola powstało to słowo, słowo król, które oznacza monarchę, władcę, także do dnia dzisiejszego, a zatem także w naszym języku, w naszej codziennej mowie mamy na co dzień świadectwo panowania Karola Wielkiego. Ciekawostka numer dwa. Będąc na zachodzie Niemiec, możecie Państwo odwiedzić miasto Aachen. Aachen to po łacinie Aquisgran, a zatem stolica Karola Wielkiego. Tak, nie mylicie się, stolica państwa Franków za czasów Karola Wielkiego mieściła się właśnie na terenie dzisiejszych zachodnich Niemiec. Do tej pory możecie zobaczyć tam zabytki w postaci chociażby kaplicy pałacowej w Akwizgranie, która powstała właśnie w czasach Karola Wielkiego. Tutaj widzimy sklepienie kaplicy, które pokrywa złocista mozaika, przypominająca troszkę zdobnictwo bizantyjskie.
Natomiast ten niewygodny mebel, niewątpliwie niewygodny mebel, choć przyznam, że nie siedziałem na nim, mogę jedynie to domniemywać, to tron Karola Wielkiego, który znajduje się w emporze. Zasiadając na nim, władca mógł uczestniczyć w nabożeństwie. Tyle. Dziękuję Państwu za uwagę.